W ostatnią sobotę miała miejsce finałowa emisja piętnastej edycji programu The Voice of Poland. Interesującym zjawiskiem był fakt, że tym razem więcej uwagi przyciągali nie uczestnicy, lecz jurorzy. Chodzi przede wszystkim o Kubę Badacha i Michała Szpaka, którzy rzekomo znaleźli się w centrum konfliktu, co miało wpływać na atmosferę na planie. W tej sprawie wypowiedziała się Aleksandra Kwaśniewska, prezentując kulisy sobotniego odcinka. Zwyciężczynią piętnastej edycji The Voice of Poland została Anna Iwanek, podopieczna Kuby Badacha, a tuż za nią uplasował się Mikołaj Przybylski, którego mentorował Michał Szpak. W mediach od miesięcy pojawiały się spekulacje o rzekomym konflikcie między wspomnianymi jurorami. Podczas nagrań dochodziło do napięć i wymiany złośliwych uwag. Jednak sami zainteresowani podkreślają, że łączy ich dobra relacja, a drobne przekomarzania są efektem ich poczucia humoru i wzajemnej sympatii. Wygląda na to, że są dobre relacje, przypis red. Zresztą niebawem wyruszamy na wspólną trasę i będziemy musieli współpracować. Kuba Badach, przypis red. To wspaniały człowiek i uważam, że nasze emocje są naprawdę dobre. Uważam, że idealnie odnalazł się w tej formule programu. To odpowiednia osoba na odpowiednim miejscu. Posiada niezbędne kompetencje, jest lubiany przez ludzi i potrafi zwrócić uwagę na to, co najważniejsze. Program ten bywa czasami bezlitosny, a my musimy oferować konkretne porady. Naszym zadaniem jest prowadzić uczestników w taki sposób, aby osiągali postęp. Stwierdził Michał Szpak w wywiadzie dla portalu Jastrząb Post. Podobnie, w rozmowie z Pomponikiem Michał Szpak nie szczędził Kubie Badachowi ciepłych słów. Serdecznie pogratulował mu również prowadzenia Anny Iwanek do zwycięstwa. Niedawno Aleksandra Kwaśniewska nieoczekiwanie wypowiedziała się na ten temat, wspierając męża zza kulis finału. Na swoim profilu na Instagramie opublikowała krótkie, ale wymowne nagranie. Teraz wszystko jest jasne. Żona Kuby Badacha pokazała wszystko. Dowód, że wcale się nie nienawidzicie. Słyszymy na wideo, na którym Kuba Badach i Michał Szpak przygotowują się do wyjścia na scenę. Panowie byli w doskonałym humorze i widać, że świetnie się rozumieją. Wielka nieskończona miłość. Niewysiłkowe nietrzymanie moczu. To podpis, który dodała Kwaśniewska.